Siemka, z tej strony FootballManiak. Dzisiaj mamy wtorek, jestem chory, nie ma mnie w szkole, więc jestem w domu. No i rano przyszła przesyłka do mnie. Zobaczyłem adres, no i od razu już wiedziałem, że jest to od polskiego gamera, kolekcjonera. Dziękuję Ci bardzo za tą fajną kopertę, taką bąbelkową, na pewno nic się nie stanie. No i zaczynamy otwierać. Dobra, ja sobie to może rozetnę. Będzie to na pewno bardzo fajna przesyłka. O, dobra. Też mi pisałeś dzisiaj, że przyszła przesyłka ode mnie, więc fajnie, myślę, że się podobało. No i zapomniałem jeszcze tą bazówkę Reusa ci przesłać, ale może to zrobię przy następnej wymianie. Dzisiaj będziemy wymieniać. Tak, tutaj mamy... Dziękuję za wymianę, pozdrawiam. Nie wiem, czy widać. Również cię oczywiście pozdrawiam. No i mamy tak, gratis, <clears throat> sorry, i wymianę. To może zaczniemy sobie od wymiany. Dobra. O, super zaklejone. I mamy logo Argentyny. Świetna karta. I Top Master Leo Messi. Świetna karta. Dzięki tej karcie mam już 4 Top Mastery, więc myślę, że spokojnie uda mi się uzbierać komplet. O, może sobie to tak postawimy. Komplet z Argentyny. Jeszcze mamy Xaviego Hernandeza bazówkę i Casillasa bazówkę. Dziękuję Ci za te karty. No i teraz może zajmiemy się gratiskami. O. Tak mamy tutaj w gazecie. Ok. I tutaj mamy bazóweczki. Lugano, Kombarow, super, nie miałem tej bazówki, bardzo dziękuję. Sobie tu odłożymy na tą drugą stertę. Patricio, Robben, nie no, Moreno. Też nie miałem tej bazówki. Super, dziękuję Ci bardzo. Buffon, Pletikosa, Rakitic, Welbeck, Lampard, Arbeloa, Busquets i Pique. Super, dziękuję. No z tymi dwoma bazówkami to naprawdę mnie uszczęśliwiłeś. No, widzicie? I nie stawy z głowy. Ech. Okej, tutaj też mamy jakieś karty. Wow, tutaj mamy karty specjalne i to nawet dość dużo. Jeno, naprawdę mnie zaskoczyłeś. Dzięki. Mamy Shaqiriego.
Guardado, Campagnaro, Akinfiejew, Casillas, Mascherano, Barnetta i Puchar. Świetnie. No, akurat wszystkie te karty to były moje powtórki, ale bardzo Ci dziękuję, na pewno się przydadzą na wymianę, a z tym pucharem to naprawdę mnie zamurowało. Świetnie. Przy następnej wysyłce muszę Ci też wysłać jakieś super gratisy. Nie no, świetnie, świetnie, świetnie. Dziękuję. Okej, to by było w sumie na tyle. Dziękuję Ci za te świetne karty. Naprawdę bardzo mile mnie zaskoczyłeś. Dzięki Ci. No i pozdrawiam. Cześć, FootballManiak.